Witajcie na moim kanale. Mamy połowę kwietnia i zdałam sobie sprawę, że jeszcze w tym roku nie zabrałam Was na spacer po moim ogrodzie. Oczywiście pokazywałam Wam fragmenty mojego ogrodu, dzieliłam się informacjami dotyczącymi kwiatów wiosennych, dotyczącymi wertykulacji. Na marginesie, zobaczcie, 2 dni popadało i trawa wygląda o wiele lepiej, zaczyna się już zielenić. Dzisiaj wyszłam do ogrodu, aby zrobić porządki na swoich rabatach. Oznacza to, że będę przesadzać niektóre rośliny. Podzielę się z Wami swoimi planami, ale przy okazji pokażę Wam, jak wygląda mój ogród w kwietniu 2023 roku. Popatrzcie, mój ogród jest bardzo kolorowy, coraz więcej kwiatów zaczyna kwitnąć. Bardzo się cieszę, że moja magnolia przetrwała. Co roku zastanawiam się, czy ona przetrwa, czy nie przetrwa, okrywać, nie okrywać. W tym roku nie była okrywana, na szczęście przetrwała. Ma już przepiękne pąki, zarówno w tej górnej części rośliny, jak i w dolnej. Ja postanowiłam nie prowadzić ją na takie typowe drzewo. Jak widzicie, nie mam tutaj zbyt dużo miejsca, aby wyrosła piękna magnolia, dlatego będzie ona bardziej prowadzona na krzak. I wszystkie odrosty, które nie były odcinane tutaj po bokach, zaczęły puszczać. Posiadają one swoje własne pąki i wychodzi mi przepiękny krzak magnolii. Obok kwitnie ciemiernik, cały czas kwitną ciemierniki. Mówiłam Wam na poprzednim filmiku, że zaczęły one kwitnąć mniej więcej pod koniec stycznia. Mamy połowę kwietnia, cały czas kwitną i wyglądają przepięknie. Z tyłu możecie zobaczyć żonkile zasadzone z cebulek. Były to cebulki kupione dość późno w jakimś supermarkecie. Wysadziłam je w takim niezbyt dogodnym miejscu, na pewno będę je przesadzać. Nie wierzyłam troszeczkę, że zakwitną, ale zakwitły i wyglądają po prostu przepięknie. Oczywiście pełno bratków. Wszystkie bratki, które tutaj widzicie, są to bratki samosiejki. W ubiegłym roku stała tutaj donica z bratkami, wysiały się one. Natomiast co jest ciekawe, mają one zupełnie inny kolor, no może nie zupełnie, ale mają one miks kolorów tych bratków, które kwitły w donicy. Dzięki temu uzyskałam nowe barwy w swoim ogrodzie. Obok możecie zobaczyć tulipany. Tulipany mają już pąki, myślę, że za chwileczkę zaczną kwitnąć. Są to też tulipany, które były bardzo późno wysadzone. Ja generalnie mam zwyczaj kupowania cebulek, które już są bardzo, bardzo przecenione i wysadzania ich do gruntu, ponieważ po prostu szkoda mi pieniędzy w regularnych cenach na cebulki. Tulipany, które widzicie, jak niektórzy z Was wiedzą, mam koty, koty korzystają z rabat, bawią się na rabatach, dlatego niestety też przy okazji nieraz niszczą mi kwiaty. Coraz więcej kolorów wprowadzam do swojego ogrodu. W międzyczasie widzicie trawnik, który, tak jak powiedziałam, już wygląda coraz lepiej. Trawy z dnia na dzień coraz większe, podlewanie ich gnojóweczką dało tutaj oczywiście dużo. Zaczynają się coraz bardziej zielenić.
Poszczególne kwiaty wychodzą na moich rabatach. Co jakiś czas muszę je odgarniać, szczególnie jeżówki, ponieważ w momencie, gdy się koty bawią, zaczynają je tutaj zakrywać, więc chodzę i je po prostu rozgarniam. Teraz na ekranie widzicie liliaki, z tyłu trawy, a pomiędzy nimi są wsadzone trzy lilie. Gdzieś tu też przesadziłam jeżówkę, ale nie widzę, że wychodzi, więc bardzo możliwe, że nie przetrwała. I ostatnia część mojej rabaty, z tyłu są cisy, powychodziły też czosnki, nie mają zbyt lekko, koty tutaj oczywiście o nie całkowicie dbają. I popatrzcie, wychodzi moja liatra kłosowa, już mogę też zacząć ją odchylać na rabacie. One są chyba trzy tutaj wysadzone, tak. Tutaj jest druga i z tyłu można zobaczyć trzecią, a jest jeszcze czwarta, przepraszam, cztery, tam było pięć, ta piąta nie przetrwała. I przechodzimy teraz do rabaty, którą będę się dzisiaj zajmować, ale może za chwileczkę do niej wrócimy. Najpierw kilka słów tutaj o moich donicach, które są przed tarasem. Zobaczcie, jak pięknie, kolorowo. Moje ulubione szafirki, hiacynty, bratki samosiejki, wszystko przepiękne, kolorowe. Rabata wygląda bardzo, bardzo ładnie. Pomiędzy kwiatami wychodzą też oczywiście lilie. Mam tutaj wsadzonych kilka lilii. Z tyłu się trawa zieleni, no i jeżówki wychodzą tutaj w kępkach. Tą jeżówkę akurat będę przesadzać, wysadzę ją w tamtą część rabaty, a w tą część rabaty mam zamiar posadzić jeżówkę, która jest o wiele większa. Zobaczcie, jak ślicznie. Przecinanie liści szafirków oczywiście dużo dało. Szafirki wyglądają przepięknie. Liście podrosły, ale nic nie szkodzi. W momencie, kiedy szafirki przekwitną, zetnę wszystko jeszcze niżej i będzie bardzo, bardzo super. Z tyłu widzicie bratki, też oczywiście bratki samosiejki. I przechodzimy do mojej drugiej rabaty. Może wejdę na taras, żebyście mieli okazję zobaczyć ją z drugiej strony, tak jak ja ją widzę cały czas z okna. Przepięknie kwitną hiacynty. Jeszcze miejscami możecie zobaczyć krokusy, z tyłu szafirki i żonkile. Te szafirki też będę przesadzała, ponieważ w tamto miejsce chcę przesadzić tutaj w rogu gipsówkę. Mam trzy gipsówki, mają one już za ciasno, muszę je przesadzić. A tutaj są moje donice, w których są zasadzone trawy. W pomiędzy została powtykana cebulka, dymka. Oczywiście mam tendencję do wykorzystywania każdego miejsca, które jest dostępne. Szczypior razem z cebulką będę zjadać, a potem trawa wyjdzie i donica będzie wyglądała bardzo ładnie na tarasie. Postaram się znaleźć zdjęcia z ubiegłego roku, jak to wyglądało, żebyście mogli zobaczyć. O, popatrzcie, sąsiadka mi tu przerzuciła jakiś prezent. Muszę się dowiedzieć, co to jest.
Niestety nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli wiecie, to proszę napiszcie w komentarzach. O, jesteście świadkami wyczynu mojego kota. Zobaczcie, wskoczył do ula i zrzucił wszystko. Niestety będę musiała to szybko posprzątać, ponieważ moje pszczoły murarki tu latają. Nowy ul czeka na zawieszenie, nie było okazji, ale widzę, że muszę poprosić męża, żeby to zrobił jeszcze dzisiaj i żebyśmy powiesili nowy ul. Ten, który mam, jest za płytki, rurki wystawały, no i jak widzicie, kot tutaj biegał pomiędzy kwiatami, łapał pszczoły, no i chyba jednak też wskoczył na ul i wszystko mi pozrzucał. Wracając do spaceru, tu jest rabata, gdzie rosną cisy oraz zimozielone laurowiśnie na pniu. Co roku są przycinane. Na razie dbam o to, żeby te pnie się robiły coraz grubsze, żeby miały siłę na duże korony, dlatego korony są co roku przeze mnie przycinane. Pod spodem możecie zobaczyć kocimiętkę oraz szałwię, no i w donicy tulipany, które też już niedługo zaczną kwitnąć. Miejscami jeszcze krokusiki. Te krokusiki też będę przesadzała, ponieważ nie widzę ich w ogóle z domu. Taras jest wyżej niż sama rabata i mi zasłania tutaj kwitnące krokusy. Azalie, wrzosy dokupiłam jeszcze jedną, ponieważ ta niestety nie przetrwała zimy. Miałam nadzieję, przycinałam, ale nic z tego nie będzie. Będąc w sklepie ogrodniczym kupiłam azalię japońską, jest kolor purpurowy. Tą, którą tutaj mam, wysadzę. Może nagram jakiegoś szorcika o tym, jak sadzić azalię. No i z tyłu pełno ciemierników, tą rabatę też już znacie, wielokrotnie Wam ją pokazywałam. I ostatnia moja rabata, ta, o której Wam mówiłam, nad którą się dzisiaj skupię i będę robiła tutaj bardzo duże zmiany. Tak jak wspominałam, z tyłu są wsadzone 3 gipsówki. Jest to roślina, którą bardzo lubię, ale jest to roślina, która też jest bardzo ekspansywna. Tutaj możecie zobaczyć, że one już wychodzą i wszystkie, na pewno dwie stąd przesadzę. Nie wiem, czy będę miała gdzie wsadzić trzecią. Zobaczę, może tamtą zostawię, a te dwie po prostu stąd zabiorę i przesadzę w inne miejsce. Wychodzą jeżówki. Mam dwie jeżówki, które są bardzo wysokie, też mi na tej rabacie nie pasują, dlatego jedną z nich przesadzę pod taras, tam gdzie Wam pokazywałam pod dom, a drugą myślę wsadzę tam od drogi. Mam takie jedno miejsce, gdzie jest dziura i ta duża jeżówka oczywiście będzie tam pasowała. Te jeżówki, które są duże, też mi się rozsiały. Mam pełno sadzonek. Jeszcze nie wiem, co zrobię z tymi sadzonkami. Prawdopodobnie wykopę je do donicy i komuś sprezentuję, kto ma więcej miejsca w ogrodzie niż ja.
I mam dwa krzaki, które też mam zamiar stąd zabrać. One są bardzo duże. Niestety nie pamiętam, jak się nazywają, dlatego Wam nie powiem. Jeżeli ktoś z Was wie, to proszę napiszcie mi w komentarzach. Ten, który jest z tyłu, ma czerwone liście i bardzo ładnie kwitnie na różowo, dlatego przesadzę go do donicy, tej, która tam jest z tyłu, oklejona sznurkiem. A dla tego drugiego będę szukała domu. Potrzebuję kogoś, kto ma bardzo dużą działkę i może go wysadzić. On jest kujący, dlatego też nie w każde miejsce się nadaje. Trzy hortensje, które zostają na swoim miejscu, ciemiernik. Tutaj widzicie hibiskusa. Hibiskusa też przycięłam. Będę go prowadziła bardziej na mały, rozłożysty krzaczek niż na drzewo. A z tyłu mam czosnki, rododendron, który to jest trzeci sezon, w który nie będzie kwitł. Mam nadzieję, że w końcu zacznie kwitnąć. Jeden krzaczek lawendy i tutaj oczywiście puszczają nowe rośliny. Popatrzcie też, jak przycięłam szałwię rosyjską. To jest bardzo duży krzaczek. Ja tutaj nie mam zbyt dużo miejsca na nią, dlatego co roku ją przycinam. Ona co roku puszcza odrosty i co roku bardzo ładnie kwitnie. Dużo pszczół na niej siada i tutaj zawsze jest bardzo wesoło i kolorowo w tej części rabaty. Generalnie z lewej części rabaty jestem zadowolona, przynajmniej na razie. Z prawej części rabaty nie jestem kompletnie zadowolona, dlatego będę tu robiła zmiany. Zacznę od wykopania tych dwóch krzaków, a potem będę się zastanawiała, co w te miejsca wsadzę. Na razie zaczynają tutaj kwitnąć rośliny cebulowe, tulipany mają już pąki, żonkile, które dosadziłam. W momencie, kiedy one przekwitną, zaczną kwitnąć czosnki, potem zacznie kwitnąć lawenda oraz szałwia oraz hortensje. Natomiast ta prawa część rabaty cały czas nie jest kolorowa, więc muszę się zastanowić, co w tym miejscu będę miała. Jeżeli macie jakieś pomysły, napiszcie proszę. Także zabieram się do pracy, wyciągam łopatę z domku. Wam życzę dużo przyjemności z pracy w ogrodzie. Zapraszam na kolejny swój odcinek. Do zobaczenia, pa!